Cześć Roxie.
Cześć!
Ogromne gratulacje za dostanie hashtaga roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, osoba publiczna aktywna w sieci. Czy ty czujesz dumę z tego, że masz jakiś wpływ na młodych ludzi właśnie w sieci, które cię obserwują?
Dziękuję bardzo. Oczywiście czuję ogromną dumę, jestem zaszczycona tą nagrodą. Dziękuję bardzo, e, Seebloggers za takie uznanie. Uważam, że mm, cała inicjatywa e, tego eventu jest świetna, bo pokazuje, że naprawdę można sobie na wszystko zapracować i dojść do celu, jeśli sobie go postawimy. Także jestem bardzo wdzięczna e, i wszystkiego najlepszego z okazji dziesięciolecia e, tego eventu. E, A no, co, co ja mogę powiedzieć? E, Przede wszystkim myślę, dziękuję moim fanom za to, że wspierają mnie w tym, co robię. Cieszę się, że to właśnie d- dla nich mogę, mogę brać taką odpowiedzialność też na swoje barki i e, starać się wstawiać wartościowe treści na, na te moje kanały social mediowe. Mogę mieć z nimi taki przepływ informacji, który pozwala mi się z nimi spotykać, e, koncertować. Em, przy premierach też to jest jak najbardziej na plus, więc e, taka nagroda tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że to, co robię, e, jest e, dobre i, i wartościowe. Także bardzo, bardzo jest to miłe. Dziękuję e, z całego serca mm, za taką nagrodę, takie uznanie. Ym, Naprawdę czuję się zaszczycona, e, dumna i szczęśliwa, że mogę po prostu em, pokazywać młodym, nie tylko młodym ludziom, że da się, jeśli bardzo mocno wierzymy w swoje marzenia, to jesteśmy w stanie naprawdę zajść bardzo daleko. Ja jestem dziewczynką z Jasła, której siedem lat temu nikt nie znał, a dzisiaj jestem tu. Także to jest dowód na to, że te marzenia się spełniają.
A ty tworząc content, content swój na Instagramie, na TikToku, czasami myślisz, co wrzucić, żeby kogoś nie urazić, albo żeby dać dobry przykład, bo jednak ty jako osoba publiczna, która ma rzeszę fanów, ma ogromny wpływ na to, jak ludzie też będą żyli.
Mhm.
Bo mam wrażenie, że fanki się na tobie wzorują, chcą być takie jak ty.
Tak bardzo często dużo osób pisze mi, że jestem dla nich inspiracją, co jest m- mega miłe, ale też wymaga faktycznie weryfikowaniu tych treści i uważaniu na to, co tam się wstawia. Ym, Ja ogólnie raczej z reguły jestem taka, że staram się e, właśnie wstawiać te wartościowe, wartościowe tematy, poruszać, e, wrzucać wartościowe posty, ale też oprócz tego pokazywać, że jestem właśnie normalną dziewczyną i wstawiać też jakieś urywki swojego życia e, prywatnego, bo myślę, że to też sprawia, że ci fani wiedzą, co, co się u mnie w życiu dzieje e, i jesteśmy e, bliżej dzięki temu, więc e, Tak, tak czy inaczej zawsze zwracałabym na to uwagę, jednak e, niemniej e, jest to większa odpowiedzialność, kiedy namacalnie widzisz, że są osoby, które piszą ci, jesteś inspiracją, widzimy, obserwujemy cię.
Mhm.
E, także to, mm, to jest bardzo miłe, ale też faktycznie sprawia, że e, kontroluję, po prostu mam e, kontrolę nad tym, co wstawiam. Uważam, że jest to dobre, uważam, że każdy powinien brać taką odpowiedzialność społeczną.
A ty czujesz presję otoczenia, że ty musisz być właśnie takim dobrym przykładem, że musisz jakby uważać na to, żeby czegoś na przykład nie odwalić przysłowiowo?
Ja myślę, że jestem dobrym przykładem, naprawdę. Ja nie mam, e, nie jestem osobą, która mm, odwala w takiej skali, która by świeciła jakimś złym przykładem. Zupełnie nie. Naprawdę. Mm, znam wiele osób e, i w branży, które faktycznie mm, być może ten content nie jest taki szczery, być może trochę zakłamany, a ja mogę się z tym utożsamić. Myślę, że to jest właśnie ważne i ludzie też czują prawdę. Czy ktoś mm, naprawdę jest taki, jak pokazuje się na Instagramie, czy też nie. Dlatego mm, nie myślę o tym w taki sposób, że muszę się jakoś maskować, tuszować. E, Bardziej w takim kontekście, że staram się szukać takich treści i em, zależy, wiesz, też co, co masz na myśli, mówiąc jakieś przypały, odwalanie, bo takie śmieszne, głupkowate rzeczy to nawet czasami dobrze jest wstawić, żeby pokazać się ludziom z takiej normalnej strony, ale oprócz tego to ja nie widzę nic, e, co by mogło dać jakiś zły przykład e, moim rówieśnikom, czy też młodszym odbiorcom.
No i to jest najważniejsze. Nie kręcisz dram, nie kręcisz afer, jesteś dobrym przykładem i za to otrzymałaś właśnie nagrodę.
Tak mi się wydaje. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo, Roxy. Trzymam kciuki i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.